Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Dziejów Apostolskich. Kościół cieszył się pokojem w całej Judei, Galilei i Samarii. Rozwijał się i żył bogobojnie i napełniał się pociechą Ducha Świętego. Kiedy Piotr odwiedzał wszystkich, przyszedł też do świętych, którzy mieszkali w Liddzie. Znalazł tam pewnego człowieka imieniem Eneasz, który był sparaliżowany i od 8 lat leżał w łóżku. Piotr powiedział do niego: Eneaszu, Jezus Chrystus cię uzdrawia. Wstań i zaściel swoje łóżko. I natychmiast wstał. Widzieli go wszyscy mieszkańcy Liddy i Saronu i nawrócili się do Pana. Mieszkała też w Jafie pewna uczennica imieniem Tabita, co znaczy gazela. Czyniła ona dużo dobrego i dawała hojne jałmużny. Wtedy właśnie zachorowała i umarła. Obmyto ją i położono w izbie na piętrze. Lidda leżała blisko Jafy. Gdy więc uczniowie dowiedzieli się, że jest tam Piotr, wysłali do niego dwóch posłańców z prośbą: przyjdź do nas bez zwłoki. Piotr poszedł z nimi, a gdy przyszedł, zaprowadzili go do izby na górze. Otoczyły go wszystkie wdowy i pokazywały mu ze łzami w oczach chitony i okrycia, które zrobiła im Dorkas za swego życia. Po usunięciu wszystkich Piotr upadł na kolana i modlił się. Potem zwrócił się do ciała i rzekł: Tabito, wstań. A ona otwarła oczy i zobaczywszy Piotra, usiadła. Piotr podał jej rękę i podniósł ją. Zawołał świętych i wdowy i ujrzeli ją żywą. Wieść o tym rozeszła się po całej Jafie i wielu uwierzyło w Pana. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Wskrzeszenie to jeden ze spektakularnych cudów, który, tak jak za czasów Jezusa, przysparzał wielu ludzi, którzy w Niego uwierzyli, tak było z Łazarzem, ale także za czasów apostołów, kiedy święty Piotr, jak dzisiaj słyszymy, modlił się za Tabitę, która zmarła i rzeczywiście Pan Bóg przywrócił ją do życia. Też wielu ludzi uwierzyło. Ale ta historia uczy nas jeszcze czegoś innego. Mianowicie tego, że ciało bez ducha to zwłoki. A sam Jezus mówi też w Ewangelii, że duch daje życie, ciało na nic się nie przyda. I ta historia to potwierdza.
Że samo ciało bez ducha, czyli bez życia, jest po prostu martwą rzeczą, zwłokami. A co zrobić ze zwłokami? Często myślimy, że no albo spalić, albo gdzieś zakopać, po prostu się ich pozbyć. Dlaczego? Bo nie ma w nich życia, nie wiadomo, co z nimi zrobić. Na nic się już nie przydadzą, tak jak Jezus sam to mówi. Dlatego tak ważne jest to, czy mamy Ducha Bożego w sobie. Bo to nasza dusza świadczy o tym, że żyjemy. W jakim ona jest stanie? Czy my ją karmimy? Jezus mówi, że Jego słowa są duchem i życiem. Czy karmimy nasze dusze Jego słowem, jeżeli chcemy żyć? Tak wielu z nas gdzieś może czuć się martwych w środku, że nasza dusza dogorewa, zwłaszcza w tym ciężkim czasie. Tak wielu ludzi choruje na depresję, gdzieś jest w jakichś ciemnościach, bez nadziei, bez chęci do życia. Co mamy wtedy robić? Jesteśmy wtedy podobni do tej Tabity, która po prostu leżała i była umarła. Co święty Piotr zaczął robić? Przyszedł i zaczął się modlić. Zaczął mówić Boże słowa. Zaczął rozmawiać z Bogiem. I Boży Duch zaczął przenikać ciało Tabity. A jeżeli Boży Duch przenika czyjeś ciało, to znaczy, że życie w niego wstępuje na nowo. Dlatego, jeżeli masz jakiś taki przestój, masz jakąś taką wegetację w swoim życiu, że tylko wstajesz, jesz i robisz, co do ciebie należy i w sumie nie wiesz, co dalej, to zacznij się modlić. Ale nie chodzi tylko o mówienie pacierzy. One są dobre, ale chodzi o to, żebyś mówił z serca do Boga, a później, żeby Bóg mówił do ciebie. Otwórz Jego Słowo, otwórz Jego Ewangelię i czytaj. I wsłuchuj się w to, co On chce ci powiedzieć. Posil swoją duszę. Otwórz i niech przez uszy Duch Boży wchodzi do twojego serca. Rób to, po prostu rób, módl się i zobaczysz, że Boży Duch zacznie powoli poruszać tobą. Zacznie przywracać cię do życia. Warto, bo sam Jezus nam to obiecał, że Jego słowa są duchem i życiem. Zadziałało to u świętego Piotra i u Tabity. Czemu u nas ma nie zadziałać?